Stanął święty Jan Chrzciciel w kruchcie przy wodzie święconej. Wspomina Herodiadę, która kazała mu uciąć głowę, Salome, co wprost po tańcu na zabawie poprosiła o jego śmierć, Ewę, która namówiła Adama, żonę Putyfara, niewiasty, co na dziedzińcu Kajfasza niedyskretnie wypytywały Piotra, matki, co zamiast karmić dzieci, zaczęły je całować. Stanął, patrzy, dziwi się i nie dziwi, że kobiety tak tłumnie chodzą do kościoła. Księże prałacie Janie, nasz drogi i czcigodny solenizancie. Powinno być poważnie i bardzo uroczyście, gdyż dzisiaj zwracamy się do Ciebie z okazji przeżywanego w miniony czwartek w Kościele katolickim wspomnienia świętego Jana Chrzciciela, Twego patrona. A my rozpoczęliśmy znów humorystycznym wierszem księdza Jana Twardowskiego pod tytułem Wspomnienia. Bo to przecież ksiądz Jan Twardowski, będąc zafascynowany swym patronem, świętym Janem Chrzcicielem, prorokiem stojącym na granicy Starego i Nowego Testamentu, bezkompromisowo piętnującym zło, o wyrazistym, mocnym charakterze, starał się jednocześnie przedstawiać tę jedną z największych postaci wśród świętych Kościoła jako wprawdzie bezwzględną, ale pełną uroku, jak to określił. Napisał kiedyś o świętym Janie Chrzcicielu: Nie malujcie go bez uśmiechu, chudego, jakby zjadł szarańczy ostatki. Przecież w dniu nawiedzenia podskoczył z radości w łonie matki. Liczymy więc, że życzliwie przyjmiesz tak rozpoczęte życzenia, a panie, nasze parafianki, nie obruszą się z powodu refleksji zawartych w tym wierszu na jego autora, a tym bardziej na świętego Jana Chrzciciela. Drogi księże Janie, prosimy Cię, przyjmij zatem od naszej tymbarskiej wspólnoty parafialnej serdeczne życzenia imieninowe, aby ten wielki, silny patron, święty Jan Chrzciciel, wypraszał dla Ciebie u Pana Jezusa, dobrego pasterza, wszelkie łaski, zdrowie i błogosławieństwo w Twym kapłańskim życiu. Aby Cię nieustannie prowadził i pomagał Ci wypełniać swoje duszpasterskie powołanie. A w sprawach związanych z parafią niech Ci doradza i wstawia się za Tobą święty Jan Maria Vianney, patron proboszczów, który pozostawił po sobie niezwykły wzór życia i służby kapłańskiej.
Dzisiaj, księże Janie, korzystając z okazji Twych imienin, chcemy wyrazić również naszą głęboką wdzięczność za dar Twej pokornej posługi jako kapłana, proboszcza parafii i dziekana oraz za wszelkie dobra duchowe, które dzięki niej otrzymujemy. Dziękujemy Ci za opiekę duszpasterską nad naszą wspólnotą parafialną, za rozważne zarządzanie parafią, za roztropność i niezwykłą pracowitość w czasie ostatniego długiego, trudnego okresu pandemii, kiedy wbrew istniejącym okolicznościom mieliśmy jednak cały czas dostęp przy zachowaniu obowiązujących ograniczeń do Eucharystii i sakramentów w obu świątyniach parafii. Za wszystko serdeczne Bóg zapłać. A poza życzeniami i podziękowaniami wyrażonymi w wypowiedzianych teraz słowach, przyjmij, nasz drogi księże Janie, to, co jest najcenniejsze, nasze szczere, serdeczne modlitwy, które zanosimy i zanosić będziemy w Twoich intencji. Niech Ci Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże na każdy dzień Twego życia.